Piłkarze Enei Energii Kozienice zakończyli okres przygotowawczy przed nadchodzącym sezonem. W sobotę w ostatnim sparingu grali z Promnikiem Łaskarzew. Na tle beniaminka Warszawskiej Ligi Okręgowej wypadli lepiej niż dobrze. Rozgromili rywali aż 12-0. Kadra naszego zespołu została nieco przebudowana. O ile udało się zatrzymać niemal wszystkich kluczowych zawodników z linii obrony i pomocy, to zupełnie inaczej sprawy mają się z ofensywą. Odeszli Michał Kucharczyk, który przeniósł się do Drogowca Jedlińsk, Bartłomiej Książek, który wybrał Granat Skarżysko-Kamienna oraz Mateusz Gojano. W poprzednim sezonie ta trójka zdobyła aż 49 z 75 bramek.
Odeszła, powiedzmy, cała ofensywa, która nam gwarantowała dużo bramek i poniekąd musimy nadal budować ten zespół, jeśli chodzi o ofensywę, od nowa. Ten okres letni to jest krótki okres, więc cały czas ta budowa, cały czas ta praca trwa. No i zobaczymy, jak to się przełoży na te pierwsze mecze, jeśli chodzi o tą ofensywę.
W najbliższym sezonie w Energii nie zagrają także Jakub Kartasiński i Kamil Sztyber. Do kadry dołączyło natomiast pięciu nowych graczy. Łukasz Hebda, 23-letni wychowanek Broni Radom, który w poprzednim sezonie w barwach Gracji Tczów był czołowym snajperem okręgówki. Michał Kozakiewicz, 24-latek, gra na pozycji środkowego pomocnika. W poprzednim sezonie grał w czwartoligowym Alicie Ożarów. Oraz trzech zawodników z Powiślaka Końskowola. Niespełna 26-letni Kamil Piasek wraca do Kozienic po półtorarocznej przerwie. Jest środkowym, ofensywnym pomocnikiem. Artur Sułek to z kolei doświadczony 30-letni defensywny pomocnik. Trzeci z byłych zawodników Powiślaka to skrzydłowy Damian Bernat, który w grudniu skończy 23 lata. Cała trójka była w poprzednim sezonie podstawowymi zawodnikami 11. drużyny lubelskiej czwartej ligi.
Mamy nadzieję, że uda się zastąpić tych zawodników, którzy odeszli, równie wartościowymi zawodnikami. No, dzisiejszy mecz pokazał, że potrafią strzelać bramki. Oczywiście to nie jest wyznacznikiem tego, jak będzie w lidze, ale mam nadzieję, że po prostu ci zawodnicy dobrze się wkomponują w ten zespół i będą nam dawać bramki po prostu.
W sobotę okazałym łupem bramkowym podzieliło się pięciu zawodników. Czterokrotnie do siatki trafił Damian Bernat. Hat-trick ustrzelili Piotr Czerwiński i Igor Stępień. A po jednej bramce zdobyli Kamil Piasek i Eugeniusz Kołodziejczyk.
Co ciekawe, od 25 minuty bramki drużyny z Łaskarzewa strzegł Karol Ozimek. Golkiper Energii zmienił kontuzjowanego bramkarza Promnika. Zaś po przerwie w bramce gości stanął Michał Majos. Ta niecodzienna sytuacja nie miała jednak żadnego wpływu na wynik, bo bramkarze przy straconych golach nie mieli wiele do powiedzenia. Warto zwrócić także uwagę na występ Stępnia. 18-latek w poprzednim sezonie grał jako środkowy obrońca. Teraz został przekwalifikowany na środkowego napastnika. Po przerwie zdobył 3 bramki, popisał się ładną asystą przy ostatnim golu Czerwińskiego i zasłużenie za swój występ zebrał dobre noty. Zmiany przed nowym sezonem nie dotyczyły tylko piłkarzy. Objęły również sztab szkoleniowy. W poprzednich rozgrywkach zespół prowadził duet trenerów Paweł Rajn i Andrzej Kalinka. Teraz cała odpowiedzialność spocznie na barkach byłego kapitana Energii.
No też gro pracy było jakby na moich barkach w całym poprzednim sezonie. Oczywiście razem z Pawłem ustalaliśmy skład, taktykę, analizowaliśmy mecze, oczywiście razem byliśmy w treningu, więc większej różnicy oczywiście w pracy samej nie widzę, ale tak jak powiedziałem na początku, na pewno ta odpowiedzialność za wynik spoczywa tylko na moich barkach.
W poprzednim sezonie Energii zabrakło 2 punktów, by awansować do czwartej ligi. Czy uda się to w tym, okaże się dopiero za 10 miesięcy. Trener Kalinka chce przede wszystkim zbudować drużynę w pełnym tego słowa znaczeniu i z pewnością zaszczepić im cechy charakteru, które wyróżniały go jako piłkarza, czyli przede wszystkim waleczność, nieustępliwość i grę do końca.
Moim celem jakby na tę rundę to jest po prostu stworzyć drużynę, prawda? Ja jestem tego zdania, że w poprzednim sezonie awansowały z tej piątej ligi do czwartej dwie drużyny w pełni tego słowa znaczeniu, czyli były w pełni zaangażowane, skupione na celu, może bez jakichś większych indywidualności, ale były drużyną. Chciałbym, żebyśmy po prostu tutaj stworzyli drużynę, a jaki to przyniesie wynik, to zobaczymy na koniec rundy.
Kozieńczanie rozgrywki zainaugurują już w najbliższą sobotę 12 sierpnia. Punktualnie w samo południe zagrają na wyjeździe z LKS-em Chlebnia. Na stadionie przy Sportowej 3 po raz pierwszy o ligowe punkty zagrają 19 sierpnia. Rywalem będzie Naprzód Skórzec. Początek spotkania o godzinie 16.